Kłótnia o kickoboty.
Nie, źle to robisz. Włóż ten kawałek tam, a tamten tutaj.
O!
<laughs> Daj, pomogę ci. A w zasadzie po co ci ten robot?
Roboty są genialne! Można im kazać zrobić wszystko. Mogą gotować jedzenie, a nawet sprzątać zabawki.
O!
O, czy potrafią też sprzątać gniazda?
Potrafią wszystko. Juhu! Jest tam kto? O, cześć! Chcecie się z nami pobawić? Wybacz, Olu, ale budujemy robota.
Robota?
Hmm, tak jakby. Chciałbym mieć prawdziwego robota. Albo jeszcze lepiej, prawdziwego kickobota.
To pestka. Nie martw się. Zrobię ci wspaniałego kickobota.
Pomogę ci! Lubię tworzyć! Chodźmy, pora wziąć się do pracy.
Ups!
Jak roboty się poruszają?
<laughs> O tak. <laughs>
<laughs> Patrz, Bruno, będę nim kierował dzięki samochodzikowi.
A z mojej starej lalki zrobimy mu buzię.
Ale będzie zabawa.
A, co ty wyprawiasz?
Upiększam robota.
Wcale nie, psujesz go. Z tymi wszystkimi ozdobami nie będzie działał.
Będzie.
A ty jak uważasz?
Ja y, to w sumie to nie wiem. O, oboje macie dobre pomysły.
Nie mogę się doczekać mojego kickobota.
Przestań, wszystko psujesz.
Ojej!
Poprawiam go tylko.
To mój kickobot.
Szybko! Zobaczmy, co tam się dzieje.
U, a, puszczaj!
Stop! Co wy robicie?
O, dobrze, że jesteście. Powiecie nam, kto ma lepsze pomysły.
Tak, bo Bruno nie może się zdecydować. O, to mi się podoba. I to też jest świetne. To będzie najfajniejszy kickobot na świecie.
Ale czyj pomysł jest lepszy?
Są równie dobre. Nie mogę się doczekać robota.
Ale, ale ona go psuje.
Przez Filipa jest brzydszy.
Nieprawda. Zobaczymy, kto ma rację. Zrobię własnego kickobota.
Ja też.
Bruno, pomożesz mi?
Potrzebuję twojej pomocy.
Ojej, to nie będzie przyjemne.
E, nie martw się, znam się na kickobotach.
Ekstra. Dobra, rzuć na to okiem. I co myślisz?
A, o, a, jest strasznie brzydki.
O!
Czy możesz go upiększyć? Hmm, wiem, czego ci trzeba. Zaraz wracam.
Bruno!
Cześć, Filipie. Jak ci idzie?
Dziubek chce, żebym upiększył Kickobota, ale nie wiem jak. Pomożesz mi?
O, e, o, nie, nie mogę.
Dlaczego?
Jeśli ci pomogę, to nie będzie fair wobec Oli. O, nie pomogę żadnemu z was. Przepraszam.
O.
Tada! Popatrz na te pióra. Ua, teraz twój kickobot będzie tak piękny jak ja.
E, dziękuję. Czy Kicek lubi pióra?
No jasne. Kicek lubi dużo różnych rzeczy. Swój hamak, słodycze, no i oczywiście Rosie. Jeśli dodasz je do kickobota, to Kicek na pewno będzie zachwycony.
Skoro tak mówisz... Ech, może pomysły Oli nie były takie złe.
Ach, nie powinien opadać. Ach, Filip lepiej uruchamia roboty. Jesteś pewien, że nie możesz mi pomóc?
Przykro mi, Olu.
A więc, z czym masz problem?
Mój kickobot jest za miękki.
Aha, to jest jak budowanie gniazda.
Serio?
O tak, nie ma nic gorszego niż za miękkie gniazdo. Trzeba wtedy ułożyć twarde gałązki dookoła, żeby się nie rozpadło.
O, dzięki, dzióbku. Ha, może jeśli przestawię te dwie części? Już! Ha, jednak pomysły Filipa nie były takie złe. O, Rosie! Teraz będziemy mieli dwa kickoboty. Popatrz!
Oczywiście nigdy w życiu nie poradziliby sobie bez dzióbka.
Naprawdę? Ależ to ekscytujące! Ahem. Jesteście gotowi? Trzy, dwa, jeden.
Już!
Tada!
O, hurra!
Ha! Nie widzieliście jeszcze wszystkiego! Patrzcie!
O nie, tego nie było w planie!
E, e, o, oczywiście w tym akurat mu nie pomagałem.
Świetny! <laughs> Cudowny! Poczekaj, aż zobaczysz, jak mój się rusza. Patrz! Do przodu! Dalej! No już! Nie! Jedziesz w złą stronę! Zatrzymaj się!
Pomogę ci! Kickobocie, wkrocz do akcji!
E.
<laughs> To gilgocze! <laughs>
O, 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 chyba powinienem był im pomóc.
E, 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 psi!
O! O! Mój kickobot się zepsuł!
Mój też. Teraz nie mamy już żadnego.
O nie! To najlepsze kickoboty, jakie prawie miałem. Przykro mi.
Mi też.
Powinniśmy porozmawiać i wspólnie coś zbudować. Wybacz, Filipie.
Wybacz, Olu.
O, nie martwcie się. Ej, pamiętacie, jak naśladowałem robota? Ups.
Właśnie wpadłam na pewien pomysł. Wiem, jak zrobić robota, który będzie słuchał poleceń i się nie zepsuje. Ej, nie podglądajcie! To jest ściśle tajna akcja. Operacja Super Kickobot.
Uwaga, uwaga! Pora zobaczyć Super Kickobota. Podnieś zasłonę.
Tada!
Ojej!
Ojej!
Do przodu! Obkręć się!
<laughs> Na jednej nodze! <laughs> Super! <laughs> To najlepszy kickobot na świecie! Nazywam się Olobot, miło was poznać! <laughs> W lewo, w prawo, podnieś ciasteczka! Przynieś mi je, proszę! <laughs> Uwielbiam Rosie Bota! Ale chyba jednak wolę prawdziwą Rosie.
<laughs> Nawet jeśli nie zawsze robi to, czego chce.
Nie lubię przemądrzałych królików.
Ej, Rosie! Proszę!
Najlepsze przedstawienie.
Cześć, Olu. Idziesz się z nami pobawić?
Hmm, nie. O wiele bardziej wolałabym pójść do cyrku.
Do cyrku?
Do cyrku? Tak! Spójrzcie! W mojej książce jest o nim wszystko. Tu jest napisane, że cyrk to najlepsze przedstawienie na ziemi.
Wow.
Wow!
To naprawdę wygląda świetnie, Olu.
To zabierzecie mnie tam? Do cyrku?
Tak, oczywiście, jeśli chcesz.
O, dziękuję! Muszę powiedzieć o tym Bruno! O, co ty właśnie zrobiłaś? Powiedziałaś Oli, że zabierzesz ją do cyrku.
I?
I co? Widzisz tu jakiś cyrk?
Yy, nie, ale widzę dębiaka. Może on będzie w stanie coś wypatrzyć ze swojego wzgórza. Naprawdę nic?
Wybacz, Rosie, nie widzę nigdzie cyrku.
O, a co ja ci mówiłem?
Co ja teraz zrobię? Obiecałam Oli. Muszę ją zabrać do cyrku.
O, cyrk! O, po prostu uwielbiam cyrk. <laughs> Jestem niesamowity w chodzeniu po linie. <laughs> Prawda, dębiaku?
Cóż, e, jesteś najbardziej niesamowitym dzióbkiem, jakiego widziałem.
Cóż, chciałbym zobaczyć, jakby wam poszło.
Dzióbek! Jesteś geniuszem!
Jestem.
Podsunąłeś mi genialny pomysł. Po co szukać cyrku, kiedy możemy mieć własny cyrk? Właśnie tu! Potrzebujemy tylko namiotu i wykonawców, takich jak w książce Oli. Dobrze, dębiaku, usłyszmy to jeszcze raz.
Uwaga, uwaga! Cyrk przybywa do miasta.
Będziesz najlepszym mistrzem ceremonii.
O, dziękuję, Rosie.
Spójrz, zobacz, co potrafię.
Wow!
Haha, umiem też żonglować.
Świetnie! A co z tobą, Kicku?
Ja będę strongmanem oczywiście. To cóż, wciąż ćwiczę.
Okej. Kto został?
Auć! Uch! Ech! O.
Nic ci nie jest, dzióbku?
A, nic, całkowicie nic. Oczywiście to jest część występu. Och, ech! Przestańcie błaznować!
Prawie masz rację, dzióbku. Małe żołędzie mogą być klaunami.
<laughs> Pasują idealnie.
Chodźmy więc wszyscy. Zrobimy najlepsze przedstawienie na świecie.
Um, Rosie, a ty co zamierzasz robić?
Popatrz na to.
O!
Szybciej, szybciej! Wii!
Bruno, mały misiu, zobaczę dziś przedstawienie. Prawdziwy cyrk!
Um, nie słyszałem, żeby cyrk miał przybyć do naszego ogrodu. Jesteś pewna, Olu?
Do góry, do góry! Tak, Rosie tak mówiła.
Uuu, to ekscytujące.
Do góry, do góry! Będzie gimnastyka, żonglerka, strongman i inne sztuczki. I będą kręcić hula hop, tak jak ja. Patrz!
Wow!
Ja, ja!
Uhu, myślę, że obaj chcemy spróbować. Uhu.
Naprawdę? To może was nauczę. Hula! Sztuczka z hula hop polega na tym, że kręcisz biodrami o tak. A, właśnie tak. Prawie. O!
Ups, wybacz, mały misiu. U, o, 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 auć!
Nie martw się, Bruno. Myślę, że potrzebujemy trochę więcej miejsca do ćwiczeń. Aha. O, wow. Jest ciężki.
Uhu, daj, pozwól mi. Hop.
Wow. Jesteś bardzo silny, Bruno.
Uhu, nie zależy mi, żeby być silnym.
Siłacz!
Chcę tylko kręcić hula hop.
Dobrze. Myślę, że jesteś gotowy na hula hop.
O, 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 już. No, no to kręćmy. U, to nie działa.
Co to jest?
Bip, bip, pączki.
Przyjdź do cyrku Rozi na Dębiakowym Wzgórzu! Zapraszamy!
Zwłaszcza Ole.
Chodźmy, Bruno. Ty też, mały misiu.
Cyrkuś!
Uwaga, uwaga! Witajcie na naszym specjalnym przedstawieniu. Już za chwilę niezwykły występ. Proszę powitajcie naszego bohatera piłki nożnej i najlepszego żonglera w ogrodzie, Filipa!
Wow!
Bardzo sprytne.
A teraz przed wami niesamowity, niewiarygodny strongman, Kicek!
Królik! Ugh. Ugh. Kontynuuj, Dębiaku, to znaczy mistrzu ceremonii. Wrócimy do mnie później.
O, em, e, a, a teraz wystąpi cudowna, pełna gracji i energii gimnastyczka Rosie!
Rosie jest bardzo dobra, prawda?
Jest niesamowita!
A teraz przed państwem dzielny, odważny, wyjątkowy dzióbek i chodzenie po gałęzi.
To jest lina.
Ej, o, ej, ej, chodzenie po linie.
R, o, o, e, o, e, o, a, u, auć! O,
Stop! To nie koniec przedstawienia! A co ze strongmanem? Ja muszę to podnieść!
Uuu, uuu, nie martw się, Kicku, nadchodzę. Uuu, wszystko w porządku, Kicku?
O, wygląda na to, że mamy innego strongmana. To ty, Bruno.
Hurra, dobra robota, Bruno!
Ho, Bruno, tak!
O, jeśli nie mogę być strongmanem, to co innego mogę robić? Umiesz kręcić hula hop? Tego nie wiem.
Musisz wyginać swoje biodra w ten sposób.
Jesteś niesamowity, Kicku!
Co za świetny występ! Hurra! Przepraszam, ale nie udało mi się znaleźć dla ciebie cyrku. Dlatego zrobiliśmy nasz własny.
Uwielbiam go, Rosie! To najlepsze przedstawienie na świecie! Jo, jo.
To przedstawienie to była świetna zabawa, prawda, Kicku?
Tak, było zupełnie tak jak w książce Oli, nawet lepiej.
<laughs>
Ja też mam dobrą książkę.
Naprawdę?
Jest cała o księżycu. Spójrz.
Nie chcesz chyba polecieć na księżyc, Kicku?
Mógłbym.
Właściwie to nie jest taki zły pomysł. Moglibyśmy zrobić księżyc ze wzgórza Dębiaka.
O tym właśnie myślałem.
<laughs> A małe żołędzie byłyby gwiazdami. <laughs> Filip i Ola mogliby być księżycowymi potworami. <laughs>
Czy ty się ze mnie czasem nie nabijasz, Rosie?
Oczywiście, że nie. <laughs> Pan księżycowy królik. <laughs>
<laughs> A jednak <laughs> nabijasz się.
Nie.
Tak.
<laughs> Nie.